Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami irlandzkimi.
Jeżeli jesteś tutaj pierwszy, to na moim kanale zdrapuję zdrapki polskie oraz irlandzkie, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, gorąco do tego namawiam. No i na dzisiaj przygotowałam takie zdrapeczki, jak dwa razy Olkarz za piątkę, dwa razy za 3 euro w nowej wersji kolorystycznej, chyba jej jeszcze nie zdrapywałam. I tutaj dwie świąteczne, te co ostatnio. Także zaczniemy sobie może od świątecznych, bo jestem bardzo ciekawa, czy znowu przyniosą wygraną. Tak więc trzymajcie kochani kciuki i zapraszam Was na odcinek. No więc zaczniemy sobie od zdrapeczek świątecznych. I tutaj mamy tak, tutaj mamy znaleźć dwa razy symbol kosza i wtedy wygrywamy hamper o wartości 500 euro. Tutaj mamy wygrywające liczby, no i szukamy. Także troszkę przybliżę i zdrapujemy. Tutaj niestety trzy różne symbole, także nic się nie udało wygrać. No i nasze wygrywające liczby 29 oraz 30. I szukamy. Pierwszy rząd niestety pusty. I drugi rządek również jest pusty. Może weźmy sobie tą niebieską. Tutaj mamy trzy gry. W pierwszej grze szukamy trzy razy tej samej kwoty. I tak, 32 razy 52 razy 10 tysięcy, 1000 i 10 euro. Także niestety nic się nie udało. Tutaj mamy wygrywające liczby. Szukamy 11 i 12. A jest 17, 13, 14 i 7. A w grze numer 3 szukamy sakiewki z pieniędzmi. Ale niestety nie ma. Tutaj był mnożnik. Także niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Kolejna, trzy razy ta sama kwota. Ale niestety wszystko jest po dwa razy. Tutaj szukamy 18 i 8.
I sprawdzamy. Mamy 2, 17, 16 i 7. I szukamy woreczka. Niestety woreczek nieodnaleziony. Zdrapeczka kolejna jest przegrana. I dalej mamy świąteczną. Tutaj trzy różne symbole, więc niestety gra pierwsza jest przegrana. Tutaj szukamy szóstki i dziewiątki. Jest 24, 4, 19, 28 i 2, 18, 21, 14, 12 i 23, czyli niestety dzisiaj zdrapeczki świąteczne nie wygrywają. I mamy jeszcze dwie ostatnie zdrapki. I zasady są podobne co w tych niebieskich. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. Ale niestety się nie udało. W grze numer 2 szukamy trzech takich samych symboli i wygrywamy tutaj zgodnie z legendą. I czy coś się udało? Niestety, ale nie. I gra trzecia, wygrywające liczby 18 i 7. Jest 7, czyli tutaj będzie wygrana. I tutaj jest 5 euro zwrotu. I ostatnia zdrapeczka. Trzymajcie kciuki i zdrapujemy. Trzy razy ta sama kwota, ale niestety się nie udało. Trzy takie same symbole.
Banknoty, monety, skrzynia, portfel. Także tutaj niestety nic. Ostatnia szansa. Szukamy szóstki i czternastki. O, jest czternastka. Super. Jest druga wygrana zdrapka i to z dwie zdrapki obok siebie były wygrane, także bardzo fajnie. Czyli na tej zdrapce mamy tutaj tylko pod czternastką i sprawdźmy sobie. Jest piąteczka. Czyli podsumowując, wygrały dzisiaj te dwie najdroższe zdrapeczki, ale w obu był tylko zwrot. Także zwróciła się dzisiaj dyszka. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego wieczoru i do następnego razu. Pa, pa!